2020. To był dziwny rok, ale w sumie koronawirus u mnie dużo nie zmienił. Matura zdana, zacząłem studia, wyjazdy były, odcinki ponagrywane, no ale może od początku. Wiosna. Zawsze jak jechałem tramwajem do szkoły, po drodze mijałem most i od razu w głowie flashback. Zresztą zawsze jak jeżdżę po Toruniu, mam coś takiego. Skończyłem LO, zdałem maturę, a po maturze pierwszy odcinek po przerwie. Jak minęły mi 3 dni matur, to opowiem wam, uwaga, na kominie. W garniaku takie wejście. I tutaj dron jest nade mną. Panowie, co się stało?
No i co się stało? Panowie niebiescy przyjechali.
Mandaciki. Komin. Ten za mną. Nie chce mi się wierzyć, że to jest koniec mojej edukacji właśnie w takich szkołach. To już jest koniec, kurde. Jestem tutaj ostatni raz na kanapie. Ja pierdzielę, tyle pięknych emocji tutaj było, nie? Ja pierdzielę. 3, 4. Dobra, dzięki. Zaraz wracam. Trzymajcie się tam wszyscy w tym trzecim elo. A niedługo odcinek. <laughs> Lato. To lato było naprawdę udane. Ciągle coś się działo, nie było czasu na nudę. Wyjazdy, daily. Poinformowałem was wtedy o nowej zajawie, o zmianach, no i pruszków. Ach, pruszków. <laughs> Czas na chwilę wspomnień. Siema. Pójść na tą kolejkę. Wygląda bardzo kozacko. To jest ten moment, nie? Zaraz schodzimy na dół, więc papa.
Nie.
Wbijamy do góry. Trzymam cię. Dobra.
Nie. Dobra. Jesteśmy. Jesteśmy. Pięknie. Ale spójrzcie na te widoki. Jest naprawdę pięknie. Wow. Cześć, witajcie, ja jestem Perła. Za tym budynkiem jest komin, który ma mało, bo 20 metrów, ale jest on w centrum miasta i zaraz na niego wejdziemy. Ale naprawdę śmieszne jest to, że ja byłem na górze i nikt mnie nie zauważył.
Ostatnim odcinku z Daily. A w dzisiejszym odcinku ścigamy się z tramwajem.
I odpowiedziałem, że niedługo moja przygoda z YouTube'em się kończy. I właśnie uznałem, że to czas na nową pasję. Jestem bardzo, bardzo zadowolony, że mam taką pasję i że zaczynam nową. A wiesz, że trzeba zejść? Ej, stary, piona, stary. Ja pierdolę.
Jesień. Jesień to miesiąc, w którym, nie ukrywam, trochę się rozleniwiłem. Moja produktywność spadła. Ale to nie tak, że nie było żadnych pozytywów. Zacząłem studia, trochę wyjazdów było i zacząłem budować studio. O tym może troszeczkę później. Teraz przejście.
Ten opuszczony budynek, komin, na który zaraz wejdziemy i dalsza część urbexu. To widzimy się pod kominem. Okej, jesteśmy na samej górze. Tylko jeszcze zanim wejdziemy, zrobimy ten widok na dół. O ja.
No ale kurde, no spójrzcie. Warszawkę widać elegancko. Zima. Zima w sumie dopiero się zaczęła. No ale wpadł już odcinek świąteczny.
A tak na ogół, w tym filmie nie chcę mówić o sprawach prywatnych, ale mogę wam powiedzieć, że w tym roku miałem postawionych 11 celów. Udało się zrealizować 8. W tym roku chyba również najwięcej poimprezowałem. Ale powiem tak, ten rok był naprawdę bardzo udany, o ile nie najlepszy. A teraz kilka słów o następnym roku.
Siema, siema, jest godzina 3:06 i zorientowałem się, że muszę jeszcze coś powiedzieć o następnym roku, a już kończyłem montować film. Na następny rok mam zaplanowanych kilka projektów i nie chcę odkrywać wszystkich kart, nie chcę psuć tej niespodzianki. Za moimi plecami jest studio, które jest zrobione własnoręcznie. Jak to wszystko wyglądało na początku, jak wyglądała budowa tego studia, to zrobię w przyszłości jakiś odcinek o tym, ale studio. Jak już mówiłem na Instagramie, jednym z moich planów na następny rok właśnie jest zaczęcie z muzyką. Nie chcę się rozgadywać, dlaczego z YouTube'a przechodzę na muzykę itp. itp. To właśnie wszystko powiem w innym odcinku, ale jak mówię, w następnym roku zaczynam z muzyką. Kolejnym moim celem na następny rok jest nagranie kilka odcinków, kilka obiektów, na które chcę wejść, ale niestety z jakichś tam różnych powodów nie udało mi się to zrobić właśnie w tym roku. No i na pewno jeszcze w moich planach jest kilka wyjazdów, czy to za granicę, czy to właśnie jakieś ciekawe miejsce jeszcze w Polsce do zwiedzenia. Dziękuję, że byliście ze mną. No i pora zakończyć ten materiał, a ja już się żegnam w tym materiale. Trzymajcie się, do usłyszenia, do następnych odcinków. Hejka!